Partia Zieloni i Monitor Szczecina 19 września rozpoczęli trzydniowy festiwal zrównoważonego transportu miejskiego. Akcję zainaugurował Parking Day w jednym z miejsc, które zostały odebrane mieszkańcom naszego miasta. Wcześniej w tym miejscu był zielony skwer, który został zastąpiony betonowym muzeum.
Dzisiaj stworzyliśmy zieloną oazę na kocyku, na tej betonowej przestrzeni, bo w inny sposób niż rozłożyć sobie kocyk, stworzyć sobie bezpieczne miejsce, w tym miejscu po prostu nie da rady spędzić czasu. I też chciałem powiedzieć, że my nie negujemy tego jako muzeum, że nie negujemy tego jako symbolu historycznego naszego miasta, ale negujemy to jako taki bałagan przestrzenny, po prostu w przestrzeni miejskiej, którą tutaj naokoło mnie widzimy.
Szczecin w rankingu obszarów zieleni jest w środku tabeli. Jednak patrząc na ilość ludzi spacerujących chociażby po Jasnych Błoniach, można wnioskować, że takie miejsca są potrzebne. Powstają nowe place zabaw, ale zapotrzebowanie na miejsca zielone wciąż jest duże.
Muzeum Przełomów jest muzeum, jest to instytucja historyczna, jest to miejsce, które powinno istnieć w Szczecinie i bardzo się cieszę, że takie powstało. Natomiast co do realizacji tego akurat w tym miejscu, będę miała zdanie przeciwne i będę zawsze twierdziła, że dając głos historykom, odebrano mieszkańcom miejsce do wypoczynku.
Przestrzenie historyczne również są potrzebne, jednak patrząc na tereny, które są dookoła, trzeba przyznać, że architektura jest nieco zaburzona. Zamek renesansowy, brama chodu pruskiego z XVIII wieku, a jednocześnie nowoczesna filharmonia.
Dlatego uważam, że w polityce miasta przede wszystkim powinien się znaleźć plan dotyczący, w jaki sposób stworzyć miasto bardziej przyjaznym i otwartym na potrzeby mieszkańców. Nie mówię tutaj jednocześnie o mieszkańcach, którzy jeżdżą samochodami.
Akcja kończy się w poniedziałek Europejskim Dniem Bez Samochodu, obchodzonym już 13. raz. Z tej okazji szczecinianie jeżdżą za darmo komunikacją miejską. Ma to na celu przekonanie mieszkańców, by częściej zostawiali swoje samochody na parkingach, tym samym pomagając chronić środowisko.